W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza będziemy z kamerą na budowie drugiego etapu ulicy Krasińskiego. Pokażemy obchody Dnia Nauczyciela. Powiemy o projekcie Wszystko zaczyna się w głowie. Zobaczymy niezwykły bal seniora, zaprosimy na sobotę z funduszami europejskimi, a także na salon poezji do Międzynarodowego Domu Spotkań Młodzieży. Jesteśmy dzisiaj z kamerą na budowie ulicy Krasińskiego. Oglądamy, jak wygląda drugi etap inwestycji. Postęp prac jest widoczny. Droga ma już podbudowę i warstwę wiążącą aż do przepustu na potoku Klucznikowskim. Budowane są chodniki wraz ze ścieżką rowerową. Będzie też zatoka autobusowa, pojawi się oświetlenie uliczne.
Ta kwestia związana z rozbudową jak gdyby części północnej miasta jest realizowana poprzez właśnie ulicę Krasińskiego. Ta ulica, która ma swój początek przy ulicy Dąbrowskiego w rejonie hotelu Galicja. Oczywiście będzie miała swój finał i już ma, można powiedzieć, finał na ulicy Kownackiej w rejonie właśnie tutaj Starego Miasta. To jest połączenie ulicy Dąbrowskiego właśnie z tą częścią Starego Miasta i udrożnienie tej części. To jest zarówno pod tym kątem komunikacyjnym.
Ulica Krasińskiego jest drogą alternatywną do ulicy Dąbrowskiego. Ułatwia dojazd ze Starego Miasta na osiedle Chemików. Droga ma ponad kilometr i 300 metrów. Biegnie nowym śladem, przecinając ulicę Chopina, Wysokie Brzegi i Szpitalną. W rejonie hotelu Galicja połączy się z ulicą Dąbrowskiego.
Oczywiście bardzo istotna jest kwestia związana z możliwością rozbudowy tych terenów. Pojawili się już inwestorzy, którzy są zainteresowani właśnie lokowaniem tutaj swoich inwestycji, myślę głównie o inwestycjach mieszkaniowych. Więc ten cel, który chcemy osiągnąć poprzez komunikację, poprzez rozwój, osiągnęliśmy.
Inwestycja została podzielona na dwa etapy. Pierwszym fragmentem ulicy Krasińskiego do wysokości skrzyżowania z ulicą Szpitalną już jeździmy. Ostatni etap do wylotu ulicy Dąbrowskiego będzie gotowy w drugiej połowie przyszłego roku.
Jest to część bardzo, bym powiedział, nowa, otwarta, dająca też możliwości kształtowania tej rzeczywistości w sposób, bym powiedział, też nowoczesny i na to liczymy, że te inwestycje, które tutaj powstaną, będą takie.
Budowa ulicy Krasińskiego kosztuje ponad 12 milionów złotych, w tym blisko 7 milionów to pieniądze zewnętrzne. Pracownicy oświaty z oświęcimskich szkół podstawowych i przedszkoli obchodzili Dzień Edukacji Narodowej. Uroczystość zorganizowano w Oświęcimskim Centrum Kultury. Zastępca prezydenta Oświęcimia Krzysztof Kania mówił o ważnej roli nauczycieli w kształtowaniu młodego pokolenia. Dziękował im za trud, poświęcenie i zaangażowanie w pracę z dziećmi. Wyróżniającym się nauczycielom i dyrektorom prezydent Oświęcimia Janusz Chwierut przyznał nagrody. Były też nagrody od dyrektorów szkół i przedszkoli. Do grona nauczycieli mianowanych dołączyło 12 osób, a 8 otrzymało tytuł nauczyciela dyplomowanego.
Uroczystość była też okazją do złożenia podziękowań dla Katarzyny Chmielewskiej, która zakończyła pracę na stanowisku dyrektora Szkoły Podstawowej nr 1. Specjalny występ dla nauczycieli przygotowały dzieci oraz pracownicy Miejskiego Przedszkola nr 15. Już po raz czwarty Fundacja Przytulia zorganizowała w Oświęcimskim Centrum Kultury konferencję poświęconą tematyce zdrowia psychicznego. Wszystko zaczyna się w głowie. Spotkanie z psychiatrią to coroczne wydarzenie, które ma wymiar edukacyjny, zwłaszcza uświadamianie społeczeństwa na temat zdrowia psychicznego, jego zaburzeń, leczenia i profilaktyki. Niesie także przesłanie przełamywania barier związanych ze stygmatyzacją osób chorujących psychicznie.
W tym roku postanowiliśmy zająć się, poświęcić tę konferencję głównie tematyce schizofrenii, jako takiej chorobie, z którą chyba mamy najmniejszą wiedzę społeczną. I wśród naszych wykładowców mamy panią profesor Agatę Szulc. Pani profesor jest kierownikiem kliniki psychiatrycznej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, prezesem elektem Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, pana doktora Michała Skalskiego, konsultanta wojewódzkiego w Małopolsce. Mamy też osoby, które doświadczają kryzysu psychicznego, które opowiedzą o swoich doświadczeniach z perspektywy zdrowienia, a także zajmiemy się kwestią profilaktyki, czyli dbaniem o dobrostan psychiczny u osób młodych, nie tylko młodych, a także jeśli chodzi o narażenie na substancje psychoaktywne. I to będzie ostatni wykład wygłoszony przez profesora Rafała Skowronka, kierownika Zakładu Medycyny Sądowej i Toksykologii w Katowicach.
W konferencji biorą udział autorytety z dziedziny psychiatrii, psychologii, osoby innych profesji zaangażowane w pracę na rzecz osób chorujących psychicznie. Oświęcimscy seniorzy doskonale bawili się podczas balu seniora, który był zwieńczeniem wydarzenia pod nazwą Senior Week. Seniorzy nie pierwszy raz pokazują, że są bardzo aktywni, mają wiele energii i chęci do wspólnej zabawy. Obok tańca w rytmie znanych i lubianych szlagierów było dużo gier i konkursów zręcznościowych. Bal poprzedził koncert piosenek Anny Jantar. Organizatorzy zadbali też o poczęstunek.
Za nami pierwszy Senior Week, czyli Tydzień Oświęcimskich Seniorów. Organizowane po raz pierwszy właściwie takie senioralia oświęcimskie, ponieważ na ręce przewodniczącej Oświęcimskiej Rady Seniorów zostały przekazane klucze do bram miasta, czyli seniorzy rządzili w Oświęcimiu od poniedziałku do ostatniej soboty.
Senior Week został zorganizowany po raz pierwszy i spotkał się z entuzjastycznym przyjęciem przez seniorów, którzy mogli skorzystać z bardzo bogatej oferty przygotowanej przez miejskie instytucje kultury i placówki.
Byłam na przepięknym koncercie na zamku, byłam na wykładach w Domu Kultury poświęconych seniorom, profilaktyce zdrowia.
Też byłem na występie w OCK.
Na pięknym występie takiego zespołu niby amatorskiego, a zachowali się jak zawodowcy. Świetnie, świetnie.
Byliśmy na przykład zaproszeni do biblioteki. Było dla nas przygotowane takie piękne zajęcia. Wykonywaliśmy torby metodą taką transferu. Naprawdę bardzo ciekawa metoda. <clears throat> Coś nowego zobaczyliśmy. No i torby ekologiczne.
Zaskoczony byłem takim pomysłem. <laughs> Mam torbę z głową wilka. Różne, różne były wybory i kwiaty.
Byliśmy w muzeum, mamy piękne muzeum. Tam jest w ogóle, byłam już dwa razy, malowaliśmy tam różne, przedtem aniołka, a teraz diabełka <laughs> takiego.
Byłem zadowolony, że mogłem brać zajęcia, znaczy uczestniczyć w zajęciach z młodzieżą, gdzie byliśmy zaproszeni do szkoły ósemki i wyżyłem się i dzieci tak mnie polubiały, że nie mogłem nadążyć. Przyszłem do ośrodka cały mokry, wsadzili mnie do bramki i senior musiał sobie poradzić.
Ja również jestem bardzo zadowolona, przede wszystkim z tego koncertu nauczycieli. Byłam tak zadowolona, że to się... Ja uwielbiam smyczkową muzykę i poważną. Już dawno nie słuchałam tak, to aż mi łezki poleciały dosłownie. A miałam nie jechać, bo mówię, nie ma tam jak się dostać, ale pani dyrektor i wszyscy mówili, że tam jest łatwo się dostać i poszłam. Byłam bardzo zadowolona i dziękuję za to, że mogłam skorzystać właśnie.
Jesteśmy wdzięczni, że cały tydzień naprawdę poświęcony był seniorom.
W sobotę 19 października odbędzie się drugi funduszowy piknik rodzinny Małopolska Zachodnia Kopalnia Możliwości. Początek pikniku o godzinie 13. Do godziny 19 na oświęcimskim rynku na odwiedzających czekać będzie moc atrakcji. Wśród nich strefa innowacji z botami, symulatorem bezpiecznej jazdy, strefa konkursów funduszowy Kahoot, a nagrodą będzie hulajnoga, rower i inne cenne nagrody. Będzie też strefa kulinarna, a w niej food trucki, słodki poczęstunek, a także strefa zdrowia z bezpłatnymi badaniami. Nie zabraknie też strefy konsultacji, w której będzie można się dowiedzieć, jak korzystać z możliwości, jakie dają fundusze europejskie mieszkańcom Małopolski Zachodniej. Oraz strefy dostępności, gdzie będzie można poznać świat osób ze specjalnymi potrzebami. Na estradzie wystąpi zespół Krzywa Alternatywa oraz lokalni artyści. Piknik zakończy występ Dominika Dudka. Międzynarodowy Dom Spotkań Młodzieży zaprasza na 91. Krakowski Salon Poezji pod tytułem Granice Człowieczeństwa, który odbędzie się w sobotę 19 października o godzinie 16. Wiersze poetów, uchodźców i emigrantów przeczytają Małgorzata Zawadzka i Krzysztof Zawadzki.